Dzień dobry Państwu. Witamy z Wydziału Nauk Przyrodniczych Uniwersytetu Ostrawskiego. To znaczy pani doktor Barbara Baarová, pracująca w tym ośrodku, i ja, Adam Hibszer, pracujący na Wydziale Nauk Przyrodniczych Uniwersytetu Śląskiego. Jesteśmy geografami i z naszego geograficznego punktu widzenia chcielibyśmy tutaj z Państwem podzielić się wynikami badań, które w ostatnim czasie udało się nam przeprowadzić. Edukacja.
A może się zapytamy, czy dobrze słychać
Czy nas słychać?
i czy widać prezentację?
Halo, halo, czy nas słychać, czy widać prezentację?
Tak, dobrze słychać.
Słychać i widać. Dobrze, to się bardzo cieszymy, zatem idziemy dalej. Drodzy Państwo, z edukacji szkolnej geograficznej z pewnością Państwo pamiętacie, albo przynajmniej kojarzycie, że na geografii, czy geografia to jest ten przedmiot spośród przedmiotów przyrodniczych, na którym dowiadujemy się, czym jest klimat. Być może Państwo musieliście również wkuwać definicję klimatu, ale z pewnością poznawaliście Państwo klimat jako jeden z elementów środowiska przyrodniczego. Być może także jeszcze pamiętacie albo macie świadomość o czynnikach klimatotwórczych, zarówno tych zewnętrznych, jak i wewnętrznych. Być może Państwo także kojarzycie lekcje geografii z strefami klimatycznymi, strefami klimatu, czyli tymi zagadnieniami, które bliskie są geografom. Trzeba bowiem pamiętać, że geografia jest tą nauką, czy tym przedmiotem, który zajmuje się różnymi sferami Ziemi. Zatem między innymi atmosfera, w której zachodzą zjawiska klimatyczne.
Ale o zjawiskach klimatycznych mówimy również w takich rozdziałach geografii, jakim jest gospodarka, czyli przemysł, rolnictwo, ruch turystyczny, ogólnie w geografii regionalnej, kiedy opisujemy klimat w poszczególnych państwach. No i w niektórych rozdziałach, w których mówimy również o zagrożeniach globalnych naszej Ziemi.
Proszę Państwa, jakie były podjęcia i przesłanki podjęcia naszych badań? Otóż klimat, czynniki klimatotwórcze, wpływy klimatyczne, typy klimatu to są treści istotne w edukacji geograficznej, można by rzec, od zawsze. A ponieważ edukacja klimatyczna w literaturze jako Climate Change Education jest istotną częścią zarówno edukacji ekologicznej, edukacji globalnej, rozwoju zrównoważonego, które są też częścią edukacji geograficznej. Zatem yy, ważne jest to oddziaływanie poprzez młodzież, poprzez edukację na ich postawy osobiste, działania, decyzje, no, w celu przeciwdziałania dalszym zmianom, które każdy z nas odczuwa już w tej chwili na co dzień. Warto zatem sobie zadać pytanie, jak jest realizowana edukacja klimatyczna na lekcjach geografii, na geografii. To jest nasze podstawowe pytanie. Ale y, nauczanie o zmianach klimatu y, od kilku lat jest aktualnym wyzwaniem dla naszych nauczycieli, nie tylko nauczycieli akademickich, ale nauczycieli pracujących na różnych etapach. W związku z tym podejmowane są bardzo różne działania związane właśnie z tak zwaną edukacją klimatyczną i my chcielibyśmy odpowiedzieć nie tylko jak jest, ale także spróbować podzielić się refleksją, jak być powinno. Zatem nadaliśmy sobie następujące badania, następujące cele. Chcieliśmy zdiagnozować podobieństwa, być może różnice także dotyczące treści w zakresie nauczania o klimacie, także o jego zmianach, bo te zmiany są częścią wiedzy o klimacie, a więc przyczyn, konsekwencji, przeciwdziałań tym zmianom w szkolnej edukacji zarówno w Czechach, jak i w Polsce. I drugim celem jest
Refleksja nad konsekwencjami tego stwierdzonego stanu, czyli co stwierdziliśmy, jak jest w podręcznikach, co jest w podstawach programowych, czyli jak edukacja geograficzna kształtuje postawy i przekonania młodego pokolenia, jeśli chodzi o edukację klimatyczną.
tak, no, trzeba przyjąć pewne materiały, które ograniczą nasze pole badań, żeby stwierdzić, jak jest. Zatem naszymi źródłami, naszym źródłem danych były, były podstawy programowe, polska i czeska, i podręczniki, podręczniki do geografii w szkole podstawowej i dla szkoły średniej, szkoły ponadpodstawowej. W przypadku Polski to są cztery podręczniki, ponieważ w tej chwili edukacja geograficzna jest realizowana w klasach pięć do osiem i siedem podręczników do szkoły ponadpodstawowej, bo w klasach od jeden do czterech jest realizowany zakres podstawowy, to są trzy podręczniki i cztery podręczniki do zakresu rozszerzonego.
Aby tak samo można zbadać i porównać potem te wyniki z czeskimi podręcznikami, to wybraliśmy cztery podręczniki geografii do szkoły podstawowej, w tym wypadku klasy sześć aż dziewięć, i siedem podręczników dla szkoły średniej, czyli trzy i cztery z różnych wydawnictw.
Podstawową metodą badań była analiza tekstu, zarówno podstawy programowej, jak też podręczników. Przyjęliśmy procedurę badawczą, którą Państwo tutaj widzicie, a więc od analizy podstaw poprzez analizę ilościową treści podręczników dotyczących, dotyczących zagadnienia związanego z klimatem i pochodnymi dotyczącymi tego terminu, ale także zmian klimatu. Analiza jakościowa i ocena treści podręczników, a następnie porównanie tychże wyników po to, żeby na koniec wyprowadzić wnioski i przedstawić pewne rekompensaty. Rekomendacje, przepraszam. Proszę Państwa, przechodząc do wyników w tych ujęciu ilościowym. W przypadku podstawy programowej do szkoły podstawowej dziesięć treści, czternaście wymagań znalazło się w podstawie programowej. To jest w sumie aż w dziewięciu działach i w połowie działów, w sumie osiemnaście działów jest te treści podzielone w geografii w szkole podstawowej. Oprócz tego jeszcze jest pięć uwag, pięć zdań w warunkach realizacji. A w przypadku szkoły ponadpodstawowej, dla tej grupy, która no, chodzi do liceum, do technikum i realizuje geografię w zakresie podstawowym, no to są tylko dwa, dwie treści odnoszące się do zagadnień klimatycznych, dwanaście wymagań i jedna uwaga w warunkach realizacji i to jest tylko trzy na szesnaście działów. W przypadku zakresu rozszerzonego te wartości są troszeczkę większe, bo dziewięć jest treści, siedemnaście wymagań i trzy uwagi w warunkach realizacji, a w sumie w czterech działach z dwudziestu trzech.
Jeśli chodzi o Czechy, no to mamy troszeczkę inaczej, ponieważ um, ta podstawa programowa przechodzi teraz przez rewizję. E, Tutaj są wyniki z podstawy programowej, która jest troszeczkę zmieniona, czyli jest z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego i ona wygląda podobnie, jak wyglądała w Polsce w latach dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące osiem, czyli jest e, faktycznie taka bardzo skrócona, uogólniona, nie ma tam żadnych notatek, e, nie ma dokładnych e, informacji i wymagań. E, Jak widać, w szkole podstawowej jest de facto tylko siedem działów, ale w trzech z nich możemy znaleźć właśnie te przesłanki na temat klimatu w trzynastu treściach, a wymagań tam jest sześć. Natomiast w szkole średniej, w tym wypadku używam tego słowa szkoła średnia, bo to jest de facto szkoła ponadpodstawowa, tylko w Czechach używa się szkoła średnia. To klimat pojawia się w trzech działach z pięciu, a treści tam możemy znaleźć szesnaście, a wymagań osiem.
To było ujęcie ilościowe.
No to właśnie możemy jeszcze zobaczyć przykłady zapisów w poszczególnych działach, treści czy wymagań warunków realizacji odnoszących się do zagadnienia klimat, którego, jak widzimy, w szkole podstawowej nie ma w, w Polsce. Podobnież
Jest to podobne jak w Czechach, ponieważ w Czechach na przykład w dziale Regiony Świata jest napisana tam jest charakterystyka warunków przyrodniczych. No i chodzi o wszystkie. Są napisane strefy klimatyczne, ale więcej nie, ponieważ za problemy środowiskowe, które tutaj są widoczne, mamy na myśli również problemy środowiskowe, jeśli chodzi o wody, o klimat, czyli jest to tam uszczególnione.
jeżeli przyjrzymy się zapisom w szkołach ponadpodstawowych, w podstawie programowej, to proszę Państwa, tu pojawiają się już wymagania, odnośniki związane z, ze zmianami klimatu. Jest to wyboldowane, właśnie Państwo wyjaśnia uczenie powstawania zagrożeń klimatycznych, jest treść zmiany klimatu, no i troszeczkę przysłonięte mamy, mamy te zagrożenia w postaci między innymi zmian klimatu, pustynnienia, trąb powietrznych. Także w wypisie, w tym ujęciu takim jakościowym, w treściach, wymaganiach pojawiają się, pojawia się ten termin zmiana klimatu.
Jeśli chodzi o Czechy, to na przykład w temacie środowisko życia, środowisko geograficzne jest napisane, że to mają być globalne problemy ludzkości, czyli geozagrożenie. I znów nie słyszymy tego klimatu, ale na przykład tu jest napisane rozważa ryzyki, ryzyka oddziaływania niektórych czynników przyrodniczych i społecznych na środowisko życia. Jasne, że jest, że oczekuje się, że nauczyciel wie, że ma uczyć o zmianach klimatu, ale tym, że, ten, że ta podstawa programowa jest właśnie tak skrócona, nie, nie zobaczymy tam zmian klimatu w nazwie.
Dlatego też istotna jest nie tylko analiza podstawy programowej, którą wiemy, że nauczyciel jest zobowiązany realizować, ale przełożenie tejże zapisów, tejże podstawy na podręczniki. Z drugiej strony mamy też świadomość tego, że podręczniki tylko są sugerowane. Znamy wielu nauczycieli, którzy z podręczników nie korzystają. Natomiast no, mając możliwość porównania, czyli jeżeli chcemy porównać, no to trzeba się skupić na takich podręcznikach, które są dostępne i są wykorzystywane. Dlatego też w przypadku podręczników do szkoły podstawowej do analizy wykorzystano jedną z dwóch serii, tą najbardziej popularną, w moim przypadku najbardziej popularną wśród nauczycieli, do których moi studenci idą na praktyki, czyli wydawnictw szkolnych i pedagogicznych dla klas pięć osiem, a w przypadku
A w przypadku Czech wybrałam wydawnictwo Kraus, bo to są jedne z najnowszych podręczników. Są to podręczniki, które były napisane do roku dwa tysiące siedemnastego, od roku dwa tysiące dwunastego i są całkiem często używane właśnie w szkołach podstawowych i w niższych stopniach liceum, czyli w odpowiednikach szkół podstawowych.
Proszę Państwa, chcąc porównać, to musieliśmy znowu wybrać pewne kryteria, na które trzeba zwrócić uwagę. Zatem postanowili, że dla poszczególnych klas wyliczymy, czy jest cały rozdział, czy cała lekcja o klimacie. Ile razy pojawia się termin klimat i terminy pochodne do klimatu, takie jak warunki klimatyczne i inne. Ale to Was najbardziej interesowało, to jest dla nas najważniejsze, czy w danym podręczniku pojawił się cały rozdział, czyli cała lekcja o zmianach klimatu. Czy ewentualnie poza tym rozdziałem o zmianach klimatu, jeszcze w innych miejscach, w innych rozdziałach są zdania, które dotyczą zmian klimatu. I trzeci element to, czy znajdują się w podręczniku ilustracje, które obrazują, obrazują właśnie te zmiany. I tu macie Państwo w tej chwili przed sobą wyniki naszych badań. Na czerwonym tle dla podręczników polskich w klasie pięć osiem, dla, na niebieskim dla czeskich. Jeżeli prześledzimy w tej chwili to na czerwono, to widzimy, że z wyjątkiem klasy piątej, czyli klasie szóstej, siódmej i ósmej są rozdziały na temat klimatu. Tam się pojawia i gdzie też tutaj widzimy, to wzrasta i starsza klasa, że jest to było dużo terminów dotyczących klimatu, natomiast że jest bardzo dużo tych terminów. Natomiast nie ma ani jednego rozdziału w całości poświęconego zmianie, zmianom klimatu. Natomiast zdań dotyczących zmian klimatu w innych rozdziałach jest niewiele, bo w sumie tylko sześć na cztery podręczniki. A jeszcze odnośnie ilustracji, w sumie są dwie ilustracje ukazujące zmiany klimatu.
Um, jeśli chodzi o Czechy, to jeszcze może chciałabym powiedzieć, że tutaj jak widoczne jest, że tu jest klasa piąta i klasa szósta, no to znaczy, że grupa docelowa jest um, taka sama, ponieważ w Polsce rozpoczyna się nauka w wieku siedmiu lat, a w Czechach w wieku sześciu lat, czyli chodzi o ten sam wiek, klasa piąta i szósta. No i my widzimy, że faktycznie całe rozdziały o klimacie są podobne jak w Polsce. Jedyna różnica, która tutaj jest taka bardziej widoczna, albo najbardziej widoczna, to ta, że w dziewiątej klasie w szkole podstawowej czeskiej jest cały rozdział o zmianach klimatu. Jeśli chodzi o ilości ilustracji, to są też podobne, a jeśli chodzi o zdania, no to pojawia się aż osiem zdań w siódmej klasie o, o zmianach klimatu, ale to dlatego, że o klimacie są trzy rozdziały w tym podręczniku. Proszę się popatrzeć na ten, na ten jeden rozdział, który jest o zmianach klimatu. Wygląda jakoś tak i jak widać, to temat tego, tego, tego działu nazywa, nazywa się Czy pogoda Zwariowała się. Czy pogoda zwariowała? Czy się zmienia klimat? Tam jest dalszy podtemat. Czy te zmiany klimatu a, faktycznie zaprzeczynia człowiek? Um, I dalszy podtemat, e, jakie będą konsekwencje tych zmian klimatycznych. No i widzimy tutaj e, kilka różnych zdjęć, ale nie wszystkie są podpisane e, tymi zmianami klimatu, czyli nie są wszystkie podliczone właśnie w naszych badaniach. Jeśli chodzi o treści, no to, to wybieramy tutaj treści, które właśnie są z, z różnych tych podręczników, które widzieliśmy dla szkoły podstawowej, o na przykład kontynentowej wschodu, czyli o Antarktydzie, albo o Arktyce, albo o historycznych przemianach krajobrazu, też tam się mówi o e, zmianach klimatycznych, albo e, w temacie czy przyczyną zmian klimatu jest człowiek, który przed chwileczką zobaczyliśmy. To są e, podręczniki czeskie, natomiast polskie.
A w podręcznikach polskich w każdej z tych klas, które mówię od szóstej do ósmej, znajdziemy zdania przy temacie Morze Bałtyckie, przy działalności człowieka, przy warunkach rozwoju gospodarki energetycznej, przy Amazonii, czy zwłaszcza przy Antarktydzie, czy obszarach arktycznych, które są szczególnie narażone na zmiany klimatu i te zdania tam się znajdują. Proszę Państwa, do szkoły średniej, jak powiedzieliśmy wcześniej, przyjęliśmy do analizy po siedem podręczników. I to są te podręczniki w przypadku polskich do nowej ery.
A w przypadku czeskich cztery podręczniki wydawnictwa pedagogicznego, państwowego byłego oraz trzy podręczniki P T G, odpowiednika P T G, czyli P T S.
Na tej samej zasadzie, jak dla szkoły podstawowej, dokonaliśmy analizy ilościowej. Zatem zobaczcie Państwo, jeżeli chodzi o cały rozdział, to
Nie słyszymy.
nie słyszymy.
No, prelegent jest wyłączony.
Jeżeli prelegent chce nam coś powiedzieć, to wyłączono wyłączony głos.
O, teraz.
Kochani, zostało wam, drodzy Państwo, zostało wam dwie minutki.
Dwie minutki.
Dwie minuty.
W takim razie przesuniemy w takim razie do wniosków, bo dokładnie taka sama, taki sam wzór analizy ilościowej żeśmy wykonali dla szkół ponadpodstawowych, podobnie fragmenty podręczników do szkół podstawowych, które mogą nam uzmysłowić, jakie treści są w tych podręcznikach zamieszczone, i zarówno w polskich, jak i w czeskich podręcznikach, już nie będziemy tego czytać.
O tak.
I najpełniejszy rozdział w zakresie rozszerzonym, czyli dla węższej grupy uczniów na poziomie szkół ponadpodstawowych. I w tej chwili, ponieważ są dwie minutki, w związku z tym mam nadzieję, Pani Przewodnicząca pozwoli nam tych dziewięć zdań przeczytać. Zatem zagadnienia dotyczące klimatu są obecne w podstawie programowej geografii zarówno w Czechach, jak i w Polsce, ale różnią się stopni uszczegółowienia treści i wymagań, co wynika z konstrukcji zapisów tychże podstaw programowych, bardziej ogólnej w Czechach i rozbudowanej w Polsce. Na korzyść czeskiej podstawy programowej w szkołach średnich przemawia liczba treści, natomiast w polskiej podstawie programowej liczba wymagań szczegółowych.
Na poziomie szkoły podstawowej w podstawie programowej geografii w obu krajach nie ma tego sformułowania zmiany klimatu, jest tylko w treściach i wymaganiach polskiej podstawy programowej na poziomie szkoły ponadpodstawowej. Ale to nie wyklucza, żeby nauczyciele nie mieli omawiać tych tematów.
Tak. W podręcznikach do szkoły podstawowej w obu krajach sumaryczna liczba rozdziałów, czyli lekcji o klimacie, jest zbliżona. To jest sześć na, i siedem w drugim kraju. Istotne różnice dotyczą terminu, liczby terminu klimat i jego pochodnych na korzyść podręczników polskich.
Cały rozdział jest w tej, w tej klasie, w tej szkole podstawowej, tylko w jednej klasie. Dalej ryciny, niewielka różnica, proszę dalej.
Tak. W czeskich podręcznikach geografii do szkoły średniej e, liczba rozdziałów o klimacie jest dwa razy większa niż w polskim zakresu podstawowego, a liczba terminów klimat w podręcznikach jest bardzo duża, z korzyścią dla podręczników czeskich w zakresie podstawowym, zaś podręczników polskich w zakresie rozszerzonym.
W podręcznikach obu krajów na poziomie podstawowym jest po jednym rozdziale na temat zmian klimatu, a po dwa rozdziały w polskich podręcznikach w poziomie rozszerzonym i w czeskim podręczniku też.
Tak, w czeskich podręcznikach geografii jest zdecydowanie, jest zdecydowanie więcej zdań nawiązujących do zmian klimatu niż w polskich. Zaś w podręcznikach polskich jest więcej rycin do nawiązujących do zmian klimatu. I najważniejsza konkluzja.
Najważniejsza konkluzja to, że w ramach edukacji klimatycznej polscy i czescy nauczyciele, uczniowie mają możliwość poznania treści dotyczących czynników wpływających na zmiany klimatu, przyczyny tych zmian, globalnego ocieplania, deforestacji, pustynnienia, topnienia lodowców, konsekwencji zmian klimatycznych, więc na lekcjach geografii nauczyciele, realizując edukację klimatyczną, mają możliwość oddziaływania na postawy proekologiczne młodzieży szkolnej.
I proszę Państwa, ostatnie dwa zdania, rekomendacje. Warto rozważyć korektę, korektę zapisu podstaw programowych w szkole podstawowej w obu krajach, tak aby było jasno zapisane, jakie treści i wymagania odnoszą się do zmian klimatu.
A i do czego doszliśmy, że warto zarekomendować autorom podręczników i rzeczoznawcom decydującym o ich dopuszczeniu do użytku szkolnego, żeby tam była podkreślona e, ten czynnik ludzki tych zmian, ponieważ często czytając te podręczniki nie widzieliśmy właśnie tego zdania i tego podkreślenia, że powodem tych zmian klimatycznych bardzo często
Podejmijmy działalność. Zatem dziękuję Państwu za uwagę i czekamy na pytania w części, kiedy będzie możliwe. Dziękujemy.